Można kupić, ale ja sobie kupiłem online. Pokój niech będzie z tobą. Myślę czasem, że mój wygląd nie pasuje do tego daru i to mnie krępuje. Twój wygląd nie wywołuje żadnego zła. Nie przywiązuj wagi do twego wyglądu. Jezus powiedział swoim uczniom, że serca czyste są bardziej zdrowe niż to, co wydaje się dobre z zewnątrz, a wewnątrz jest zepsute. Jezus uzdrowił cię z twojej winy. On uleczył cię z niewłaściwego życia, jakie wiodłaś. Tak bardzo pragnąłem, żeby Jezus cię uleczył. Chwała niech będzie Bogu. Przyjmij moje błogosławieństwa, módl się, kochaj Boga. On cię kocha, On ci pomoże. Niech Jahwe będzie twoim pokojem. Daniel.